Orzeł to po angielsku heads, to znaczy m.in. heads. Dlaczego? Wyjaśnimy to w tym filmie. Wszyscy wiedzą, co oznacza pytanie orzeł czy reszka i kiedy się je zadaje. Podrzucenie monety i strona, która po jej upadku skierowana będzie ku górze, pozwala dokonać jednego z dwóch możliwych wyborów. Aha, ponieważ każda moneta to obiekt trójwymiarowy, to istnieje też opcja trzecia choć przydarza się niezwykle rzadko. Ma to miejsce wtedy, gdy moneta wyląduje na swoim boku. Tak jak to miało miejsce tuż przed meczem futbolu amerykańskiego w roku 2013 pomiędzy Detroit Lions a Philadelphia Eagles, gdy monetą rzucił sędzia spotkania. I co się wtedy stało? O dziwo, sędzia przed rzuceniem monety uprzedził kapitanów o takiej możliwości i powiedział im, co w takiej sytuacji zrobi. Monetę podrzucił zatem raz jeszcze i tym razem wszystko poszło zgodnie z oczekiwaniami. Z czego jeszcze zasłynął tamten mecz? Z warunków pogodowych, w jakich był rozgrywany. Jak widać, futbol amerykański może być też sportem zimowym, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Heads to Avers, czyli potocznie Orzeł. Tails to Revers. Czyli potocznie reszka. Dlaczego w ogóle te wyrazy? No cóż, głowa i ogon leżą po przeciwległych częściach ciała i ogon traktowany jest jako przeciwieństwo głowy. My też mamy kość ogonową, a nasza głowa to chyba najważniejsza część ciała. A skąd liczba mnoga? Heads, tails? Z różnorodności monet, które miały i mają różne wzory na awersach i rewersach. To iż mówimy w każdym przypadku o jednej tylko stronie, a nasz wyraz ma formę liczby mnogiej, to nie jest jakiś wyjątek. Takich wyrazów wyglądających na liczbę mnogą, a w rzeczywistości będących pojedynczą, jest o wiele więcej. To rzeczowniki z grupy zwanej pluralie tantum. Oto kilka przykładów, gdzie po przetłumaczeniu znajdziemy też i polskie słowa podpadające pod tę kategorię. Dzięki. Thanks. Gratulacje – congratulations, fizyka – physics, orzeł – hats, reszka – tails, okulary – glasses, odra – measles, świnka – mumps, wścieklizna – rabies, matematyka – oczywiście, mathematics, szczątki – remains, gimnastyka – gymnastics. Istnieją dwa określenia na avers, czyli tę ważniejszą część monety. Jedno jest bardziej, drugie mniej formalne. Formalne to the obverse, które ma dwie wymowy w brytyjskiej i amerykańskiej wersji angielskiego, w których to akcent pada albo na pierwszą, albo na drugą sylabę. Obverse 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 Co do słowa reverse, Obowiązuje jedna wymowa z akcentem na drugą sylabę. Reverse. Reverse. Co jest orłem, a co reszką? Orzeł, czyli awers, to główna część monety, która przedstawia symbol lub symbole państwa. Co nim jest, zależy od każdego państwa indywidualnie. W naszym, polskim przypadku, to od lat orzeł. Oraz oficjalna nazwa naszego państwa. Rewers to przeważnie miejsce na przedstawienie nominału monety i jakiegoś symbolu graficznego wybranego przez eminenta, czyli wydawcę monety. Przeważnie, bo są od tej reguły odstępstwa. Oto jak mają się sprawy: Zjednoczone Królestwo oraz większość państw wspólnoty narodów. W Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej na wszystkich terytoriach zależnych, zamorskich oraz w większości państw członków Wspólnoty Narodów, dawniej znanej jako brytyjska wspólnota narodów, Awers, czyli Orzeł, to wizerunek głowy państwa, czyli obecnie miłościwie panujących króla lub królowej. Odwieczną tradycją jest, że kierunek, w którym skierowany jest profil głowy państwa, w lewo lub w prawo, Stosowany jest naprzemiennie. I tak, Jerzy IV patrzył w lewo, Wilhelm IV w prawo, Wiktoria w lewo, Edward VII w prawo, Jerzy V w lewo, Edward VIII w lewo. Też patrzył w lewo? Dlaczego? No cóż, to był najkrócej panujący władca i jeden z najbardziej kontrowersyjnych nie tylko dlatego, że zrzekł się tronu na rzecz małżeństwa z rozwiedzioną Amerykanką Wallis Simpson, co było olbrzymim skandalem obyczajowym w tamtych czasach. Edward i wcześniej w ogóle wydawał się bardziej zainteresowany romansami z paniami niż odpowiedzialnością za państwo. Olbrzymią kontrowersją i problemem były też jego sympatie względem hitlerowskich Niemiec. Edward jako monarcha zdecydował, że nie zastosuje się do tradycji i na monetach będzie widniał jego profil pokazujący przedziałek na włosach, bo tak według siebie wyglądał atrakcyjniej. Aby tak się stało, musiał być taki profil skierowany w lewą stronę. Nie wybito wielu monet z takim wizerunkiem, choć gotowe były formy do ich odlewu i powstało trochę egzemplarzy próbnych. Większość z nich nie trafiła do obiegu i została przetopiona. Co ciekawe, państwo pod wpływem rodziny królewskiej w latach późniejszych naprawiło fanaberię czarnejowcy i wszelkie monety, ale już okolicznościowe, bądź medale z jego wizerunkiem, pokazują jego profil skierowany w stronę, którą dyktowała tradycja, czyli w prawą. Następca Edwarda, jego brat Jerzy VI, profil na monecie miał skierowany w lewą stronę. Czyli przyjął fanaberię Edwarda za nieistniejącą. Gdy nadeszła jego kolej, patrzył we właściwą, zgodną z tradycją, lewą stronę. Kanada oraz Australia, mimo iż to państwa niepodległe, są członkami Wspólnoty Narodów i formalnie to władca lub władczyni Zjednoczonego Królestwa są głowami tych państw. To jednak już tylko tytuł bardziej tradycyjny. Bez jakiegokolwiek, podkreślmy, jakiegokolwiek wpływu politycznego i gospodarczego do takiego władcy. Stany Zjednoczone Ameryki: W Stanach Zjednoczonych orzeł, czyli awers, przedstawiał i przedstawia głowę któregoś z byłych prezydentów tego kraju lub innych osób zasłużonych dla państwa. Na przykład na awersie tej jednodolarowej monety widnieje Susan Anthony, żyjąca na przełomie XIX i XX wieku, aktywistka walcząca z sukcesem dodajmy, między innymi o prawa wyborcze dla kobiet amerykańskich. Kierunek, w którym skierowana jest głowa, nie jest podyktowany jakąś tradycją w odróżnieniu od Zjednoczonego Królestwa. Na wszystkich monetach amerykańskich. Ich nominał jest zawsze napisany słownie, choć może się wydawać, że nie zawsze typowo. Quarter dollar to oczywiście ćwiartka dolara, czyli 25 centów. Nietypowy jest to, że mowa akurat o jednej czwartej, ale to pozostałość po dawnym systemie monetarnym Hiszpanii, z którego taką tradycję zapożyczono. Widniejące na dziesięciocentówce słowo dime oznacza jedną dziesiątą, również dolara. Słowo dime zapożyczone zostało z języka francuskiego i w nim oczywiście też oznacza dziesiątą część całości. Wbrew pozorom, ani jedno, ani drugie określenie nie jest wyrazem slangowym, czy też potocznym. To określenia na wpółformalne lub z zakresu ogólnego angielskiego. Dlaczego można je uznać za na wpół formalne? Ponieważ obydwa wyrazy pojawiły się w oficjalnym dokumencie rządu Stanów Zjednoczonych z roku 1792 The Coinage Act. Była to ustawa dotycząca pieniądza USA w formie monet w tym tego, gdzie będą bite, jak często, jakie będą miały nominały oraz jakie oznaczenia się na nich znajdą. Także zarówno quarter, jak i dime to wyrazy, nazwijmy to, zwykłe. Zaś na przykład slangowym pierwotnie, a obecnie potocznym określeniem monety pięciocentowej jest a nickel. Chociaż oczywiście tej nazwy na monecie nie ma. Strefa euro. Tu sprawy mają się nieco inaczej niż w przypadku większości innych monet świata. Za wyjątkiem niektórych monet kolekcjonerskich, te przeznaczone do zwykłego obiegu w Unii Europejskiej i emitowane przez kraje strefy euro, zawierają na awersie, czyli ważniejszej części, wspólny dla wszystkich krajów eminentów motyw wraz z nominałem. Rewers, czyli reszka, to elementy wybrane indywidualnie przez poszczególne kraje. Polska. W pamięci wszystkich żyjących osób monety polskie miały i mają orła na awersie, choć ten raz był z koroną, a kiedy indziej bez. Tak czy siak, był to i jest orzeł. I to najbardziej znany w Polsce, czyli orzeł bielik. Skąd w jego nazwie ta biel? Podpowie to nazwa angielska. A white tailed eagle, czyli orzeł o białym ogonie. Po naszemu orzeł bielik. No właśnie, ale w przypadku orła na naszej monecie, to przecież ma on zarówno głowę, jak i ogon. I to właśnie może wprowadzić czasem w zakłopotanie. Ta strona to po angielsku heads, bo to ta ważniejsza strona monety. Zawiera zarówno godło państwowe, jak i oficjalną nazwę państwa oraz rok wybicia takiej monety. Na rewersie zaś znajdziemy zmieniające się w zależności od nominału rozmaite elementy graficzne. Wyjątek zdają się stanowić wybijane przez Narodowy Bank Polski monety okolicznościowe i kolekcjonerskie, gdzie obok symbolu państwa, orła, znajdziemy też nominał. Podsumowując nasz dzisiejszy film, oto o czym była tu mowa. A zatem jeżeli przyjdzie Wam kiedykolwiek rzucać monetą, to pamiętajcie, Heads! Tails! Zapraszamy na kolejny film, który na kanale już wkrótce.